Kolejne pokolenie Jedi.
Szukamy groźnego zbiega. To nie byle buntownik, a członek zdradzieckiego zakonu Jedi. No proszę, miecz świetlny.
Byłem sam przez bardzo długo. Bałem się, że odkryją, kim jestem albo czym jestem.
Nie jesteś sam. Już nie.
Hej, BD-1. Jestem Cal.
Zabieraj lasery z mojego lunchu!
W takim razie pora dowiedzieć się, kim jestem.
Małe turbulencje cię nie zabiją, młody.
Merrin, tak?
Spędziłam lata, czekając na szansę pomszczenia moich sióstr.
Wiem, co to znaczy stracić wszystko.
Siostry Nocy i Jedi nie podróżują razem, lecz ocalali. Zmieniamy się.
Los zakonu Jedi jest teraz w twych rękach.
Życie zmusza ludzi do działania, nawet wbrew ich woli.
Wykonać rozkaz 66.
Mistrzu! Nie!
Każdego Jedi kusi ciemna strona.
Zbudujemy coś innego, coś lepszego.
Ciebie też sprzedam.
Nie powstrzymasz Imperium!
Ból sprawił, że jestem silniejsza.
Ta nienawiść. Porażka to nie koniec, przyjacielu. To nieodłączny element ścieżki. Nadzieja nigdy nie zginie w tych, którzy wciąż walczą.
Nigdy nie zapomnę. Uszanuję twoje nauczanie i twoją ofiarę.
Sprawa Rady Jedi, Calu Kestisie. Wstań, rycerzu Jedi.
Pamiętaj,
Ufaj tylko mocy.
Dokąd teraz?
Ten obszar jest zamknięty. Podaj cel wizyty.
Pokaż mu.
Nie wierzyłem plotkom. Jedi. Do tego wzięty żywcem.
Senator się nas spodziewa.
Możecie przejść. Nie chcemy, żeby senator czekał. Ta. Szkoda, że nie umarłeś razem z resztą, zdrajco.
Więc, gdzie przekazanie?
W dokach.
Takie transakcje najlepiej robić skrycie.
Jasne. Ale co powstrzymuje senatora, żeby nas nie uwięzić i wyrzucić do lotpasa?
Nie chcę, żeby to wyszło na jaw.
Dokładnie tak.
Ignoruje inkwizytorów, próbuje przyćmić Vadera. Facet niebezpiecznie się bawi.
Tak jak my.
Ta dzielnica jest odcięta. Rozkazy senatora.
Tędy. Idziemy naokoło.
Te ulice zostały zamknięte z rozkazu senatora Sejdziana. Odejdźcie natychmiast, albo was aresztujemy.
Jak szczury w labiryncie. Nie podoba mi się to.
Trzymaj się planu, będzie dobrze.
Jeśli na tym zarobię.
Zamknięty, rusz się.
Mam swoje prawa.
Odejdź stąd, albo cię zawiniemy.
Jesteśmy obywatelami! Nie możecie nas tak traktować!
Poziom 2046 pamięta lepsze czasy.
Wojna kosztuje, ktoś musi za nią płacić.
Niełatwo jest w tej galaktyce zarobić na chleb.
Nie według propagandy.
Cicho tam,
Nie wierzę, że za chwilę spotkam senatora.
Ostatnio rzadko pokazuje się publicznie.
Dobrze, że dla nas robi wyjątek.
Cóż, mamy coś, co zapewni mu przychylność imperatora.
Widzę. Skanowali to już na posterunku.
Spokojnie. Senator tylko się upewnia, że wszystko przebiega uczciwie. Pora lecieć.
Uwaga! Z rozkazu senatora Sejdziana na Poziomie 2046 wprowadzono godzinę policyjną. Opuścić ulicę i pozostać w schronieniach do odwołania. Patrole porządkowe będą zatrzymywać i aresztować wszystkich, którzy się nie dostosują.
Chodź tu, Jedi.
Reszta zostaje tutaj.
Nie tak się umawialiśmy.
Umowy się zmieniają.
Ale nie ta. Jadę z wami albo zasuwamy na piechotę.
Tylko ty. Reszta musi poczekać.
Terrorysta.
Pozwolisz mu się tak nazywać?
Wystarczy.
A więc gdzie go znalazłeś?
Na nocnym targu. Próbował kupić skrzynię bomb elektroprotonowych od czarniańskiego handlarza.
Jak ci się udało go schwytać?
Jedi muszą spać tak samo jak my.
Jak senator weźmie cię w obroty, to pożałujesz, że żyjesz.
Zawsze miło spotkać sympatyka.
Tędy, Jedi.
Spokojnie, blaszany.
Pilnuj własnych spraw.
To jest moja sprawa. Więzień musi być w nienaruszonym stanie.
Senator chciał dostać więźnia żywego. Przecież oddycha, czyż nie?
Droidy.
Au!
Dystrykt bezpieczny?
Tak, senatorze.
Oby tak było. Psy Vadera zawsze gdzieś węszą. Jedi to ostatnio rzadka zdobycz. Co jeszcze mi przyniosłeś? Zapłaćcie mu.
To była przyjemność, senatorze. Mam nadzieję, że nie ostatni raz robimy razem interesy.
Renegat Jedi Cal Kestis. Zdążyłeś wyrobić sobie nie lada opinię. Sabotaże w magazynach broni, zakłócenia dostaw zaopatrzenia, obnoszenie się z tym przed dosłownie wszystkimi. Nieudany przewrót na Norsid. To twoja sprawka, czyż nie?
Czego chcesz, senatorze? Mam się przyznać? I tak już wiesz, że pracuję z Saw Gerrerą.
Zanim oddam cię w ręce imperatora, doprowadzisz mnie do pozostałych Jedi.
Nie mogę. Zostałem sam.
<laughs> Nie ma sensu się opierać. Dowiem się tak albo inaczej. Czasami wystarczy porozmawiać, ale tam mam do dyspozycji zupełnie inne narzędzia. A może po prostu użyję tego? Miecza twojego mistrza. Jaro Tapala był zdrajcą, tak jak ty. I pomyśleć, że kiedyś dzieci będą nas pytać, cóż to za dziwna rzecz. Ten relikt wypaczonej instytucji zniszczonej przez swoją własną arogancję.
Wielu z nas wpada w pułapkę arogancji, senatorze.
Imperator nie będzie miał nic przeciwko, jeśli dostarczę cię w kawałkach. Co?
Naprawdę myślałeś, że dam się schwytać? Przechowujesz na swoim jachcie ściśle tajne dane wojskowe. I właśnie podałeś mi je na tacy. Dzięki, BD.
Spłoniesz za to.
To moje.
Trzymać tego Jedi! Weźcie go żywcem!
Dokończcie po mnie!
Żywego, martwego, po prostu go złapcie!
I to tyle, senatorze? Pokaż się, a porozmawiamy!
Zabić skrytobójcę!
Nie wychylać się! Nie pokonasz Imperium! Mnie tak nie załatwi! Dorwę cię!
Posiłki! Prędko!
Nie tak prędko, senatorze. Dawaj, BD. Teraz leci do nas. A leci dość szybko. Za szybko! Uwaga! Okej.
Zdarza się. Musimy się dostać na jacht. Niewiele brakowało, mały. To nie twoja wina. Dogonimy jacht.
Gdzie senator? Jego jacht zniknął. Widzisz? Nie ma go. Głośno. A co z więźniem? Może jest u senatora. Może spadł. Muszę się upewnić, zanim wróci łączność z senatorem. Widzisz coś? Na razie. Co to było?
Trzeba ruszać, Billy.
Tam jest! Zabij go! Strzelam! Brać go!
Nie mogę otworzyć. Nie masz jakiegoś sposobu, co? Musimy znaleźć ten jacht, zanim namierzy go Imperium.
Bezpiecznie tu? Zignorujesz bezpośredni rozkaz?
Mam tylko nadzieję, że dane wywiadowcze od senatora będą warte zachodu. Nigdy się nie poddajesz, co nie, mały?
Widzimy cel? Jeszcze nie! Szybko! Jazda, jazda, jazda!
Możemy tu odpocząć, mały.
BD-1, tutaj.
Nie, błagam. Walczyłem na wojnie.
Wątpię. A teraz wypad. Rozkazy senatora. Dobra. Rozwalić ich.
Czego właściwie szukamy? Podejrzany jest mężczyzną. Ostatnio widziany w doku 20. Daleko nie...
To chyba jakiś rzadki minerał. No, jest piękny. Tam jest jacht. Wciąż dryfuje. I o to chodzi, BD. Zgarniemy go.
Idziemy coś zjeść po robocie?
Jasne, chętnie wciągnę Turbo Doga.
Podobno robią je ze skratów.
To tylko plotka.
No dobra. Rozpoczynam atak! Strzelać, gdy się odsłoni! Tylko ty.
Słyszałem, że Jedi mogą zabić samymi myślami. Lepiej strzelać bez czekania. Albo dać nogę.
Nie wierzę, że wezwali nas na dodatkową wartę.
Widzę ich.
Masa przestępców na ulicach ostatnimi czasy. Myślałem, że na Kors... Nadciąga zagrożenie! Za nim! To będzie łatwe! Nie powstrzymamy go! Tutaj! Strzelać, by zabić! Nie mogę go trafić!
Jesteśmy coraz bliżej. Trzymasz się, BD? Nie patrz w dół.
Mam cię, zdrajco.
Co ci tyle zajęło?
No wiesz, kręciłem się. Zwiedzałem sobie. Dawno nie byłem na Coruscant. Dzięki, Boat.
Taka robota, Kestis. Gdy zobaczyłem zapadający się dok, pomyślałem, że ta akcja może się skończyć bardzo szybko.
Po co im to ułatwiać?
A!
Gdzie jest załoga?
Zmierzają na jacht. Tam się z nimi spotkamy. A, i brawo zabrania używania komunikatorów.
No to cisza na łączach. Brawo wie, co mówi.
W porządku, ruszamy.
Przyjąłem.